Witam serdecznie wszystkich słuchaczy, jak i mojego gościa. Dzisiejszy wywiad zostanie poświęcony miłości i związanymi z nią przeróżnymi historiami, przeżyciami czy doświadczeniami. Jest on realizowany w ramach projektu pod tytułem Motyw przejawiającej się miłości na przykładzie życia. Moim gościem jest dziś młoda dziewczyna, która zdecydowała się opowiedzieć o swoich przemyśleniach i historiach z życia dotyczących właśnie miłości. Zacznijmy może od książkowej definicji miłości. Miłość to tak naprawdę uczucie skierowane do osoby lub przedmiotu, które wyraża się w pragnieniu dla nich dobra, szczęścia i zachowania ich istnienia. Miłość zatem to uczucie, rodzaj relacji międzyludzkich, zachowań czy postaw wobec drugiego człowieka. Często jest też inspiracją w różnych dziełach zarówno literackich, jak i malarskich. Jest też ważnym aspektem w psychologii czy też filozofii, w ramach której właśnie realizujemy nasz projekt. Może zacznijmy od tego, że nasz gość przedstawi nam się, powie parę słów o sobie, czym się zajmuje, ile ma lat.
Cześć, jestem Julia i mam dwadzieścia lat i jestem tegoroczną maturzystką.
Masz już jakieś plany na przyszłość?
Jeszcze w sumie nie myślałam o tym, co będzie, to będzie, zobaczymy.
Przejdźmy w takim razie do y, rozmowy na temat naszego głównego motywu, czyli miłości. Czym dla Ciebie jest miłość? Jak się przejawia?
Dla mnie miłość jest uczuciem między dwojgiem ludzi. Polega na wzajemnym szanowaniu się, życiu w szczerości, zaufaniu. Zdarzają się trudne chwile, ale razem pokonają wszelkie przeciwności, bo tylko oni mogą przezwyciężyć problemy.
A jak okazujesz miłość drugiemu człowiekowi lub kiedy odczuwasz, że ktoś okazuje Ci miłość?
Okazuję słowami, gestami i czynami, takimi jak martwię się, czy jest bezpieczny, staram się spędzać z nim dużo czasu i chcę wiedzieć, co lubi, a czego nie lubi.
Czy dla Ciebie okazywanie miłości to po prostu wspólne wykonywanie takich codziennych czynności, czy wzajemne poznawanie się? Powiedz mi teraz, czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia?
Tak, wierzę, choć może rzadko spotykana może się przytrafić.
A czy Tobie przytrafiła się właśnie taka miłość? Jeśli tak, to opowiedz nam naszą historię związaną z tym.
Bardzo chętnie. Przytrafiła mi się kiedyś. Jechaliśmy razem autobusem i zrządzenie losu chciało, że usiadł obok mnie. Kiedy na mnie spojrzał, czas zwolnił i pomyślałam, że to ten. Ale brakło mi odwagi, żeby zapytać o jego Facebooka. Lecz mi to nie przeszkadzało, ponieważ Jestem, jako przyszła agentka F B I, znalazłam jego profil na Facebooku, ale okazało się, że ma dziewczynę. Do tej pory nie mogę zapomnieć o jego pięknych oczach. Myślę, że to była miłość od pierwszego wejrzenia.
I poczułaś motylki, kiedy usiadł koło ciebie w autobusie?
Tak, i miałam takie ciarki.
Dobrze, przejdźmy dalej. Czy przeżyłaś zawód miłosny? Jak sobie z nim poradziłaś?
To było tak, że z moim pierwszym chłopakiem byłam z pół roku, ale nagle stracił zainteresowanie i nie miał wiecznie czasu dla mnie. Zrywając mi powiedział, że już go nie pociągam i że już mnie nie kocha. Złamało mi to serduszko, a moja samoocena spadła na dno. Opłakiwałam go z miesiąc, a potem stwierdziłam, że czas się otrząsnąć i wziąć za siebie. Zaczęłam wychodzić ze znajomymi i się świetnie bawiłam, czego skutkiem było zapomnienie o incydencie sprzed paru tygodni.
Czyli rada dla naszych przyszłych cierpiących kobiet właśnie po rozstaniu. Pamiętajcie, najważniejsze to po prostu znalezienie sobie jakiegoś zajęcia, czy to właśnie ze znajomymi, czy jakieś domowe robótki. Myślę, że z czasem po prostu każdy zapomina o zawodach miłosnych i trzeba po prostu żyć dalej. Opowiedz nam teraz, czy zdarzyła Ci się jakaś zabawna sytuacja z Twoim obiektem westchnień lub z osobą, która Cię adorowała.
Pamiętam, jak w moje urodziny zaprosiłam kilku znajomych, a wśród nich był mój abstyfikant. To, co od niego dostałam, wbiło mnie w krzesło. Na pierwszy rzut oka była to zwyczajna róża, ale gdy po imprezie chciałam włożyć ją do wazonu, zauważyłam, że płatki są jakieś dziwne. Okazało się, że to bielizna i to jeszcze nieadekwatna do mojego wieku.
Myślę, że na Twoim miejscu również byłabym w szoku. No, podstępna róża. A powiedz nam, ile miałaś wtedy lat?
Z dziesięć?
I czułaś wtedy jakieś zażenowanie? Co w ogóle powiedziałaś mamie? Jak twoja mama na to zareagowała?
Pamiętam tylko, że chciałam zapaść się po ziemię, spaliłam takiego buraka. No, nie chciałam wyjść z pokoju.
Dobrze, <clears throat> przejdźmy dalej. Nie od dziś wiadomo, że właśnie takie pierwsze miłości pojawiają się w wieku szkolnym, czy to w przedszkolu, czy, czy później w podstawówce. Czy ciebie też spotkała taka miłość? Jeśli tak, no to jak to wyglądało z twojej perspektywy? Co wtedy czułaś, będąc tak małą dziewczynką, która właśnie uważała, że jest zakochana?
Tak, spotkało mnie i to było w zerówce. Lubiłam bawić się z takim panem X. Bardzo dobrze się dogadywaliśmy, nawet dał mi całusa w pulasa. Byłam wtedy taka szczęśliwa i nawet trzymał mnie za rączkę. Kiedy go widziałam, miałam motylki w brzuchu i automatycznie się uśmiechałam.
Bardzo słodka i urocza historia. Myślę, że dobrze ją wspominasz.
No oczywiście, młodzieńcze związki zawsze.
Przejdźmy dalej. Czy w wieku szkolnym, młodzieńczym można spotkać miłość na całe życie? Co na ten temat sądzisz?
Ciężko mi powiedzieć, mam dopiero dwadzieścia lat i mało wiem o miłości i zawodach miłosnych. Według mnie może zdarzyć się taka sytuacja, ale zazwyczaj ludzie spotykają wiele osób w swoim życiu. I jest też tak, że uczucia są krótkotrwałe. Nie zawsze osoba jest właściwa, co może się okazać po miesiącach, a nawet latach. W wieku młodzieńczym raczej niemożliwa jest miłość na całe życie. Ludzie zmieniają poglądy i zainteresowania, co czasem nie odpowiada drugiej połówce.
No myślę, że to jest dość słuszna uwaga. Jesteś jeszcze młoda i myślę, że dużo doświadczeń miłosnych przed tobą. Jak myślisz, czy miłość może wszystko wybaczyć? Jeśli nie, to czego nie wybaczyłabyś swojemu partnerowi? Jakiej rzeczy, którą by ci wyrządził?
No właśnie nie. Dla mnie na przykład zdrada jest niewybaczalna i nie rozumiem tego, że jak kogoś kochasz, to go zdradzasz. Ja w życiu bym tego nie zrobiła, bo wiem, jak ja bym się czuła, jakbym była tak potraktowana. Przez zdradę mam na myśli pocałunek, nie mówiąc już o współżyciu. Nie wybaczyłabym też tego, że ktoś udaje kogoś, kim nie jest, co wychodzi w praniu, na przykład po ślubie staje się agresywny w stosunku do żony czy męża i dzieci.
Czyli twoim zdaniem niewybaczalna jest po prostu zdrada i okazanie się zupełnie, zupełnie innym człowiekiem niż się było. A powiedz mi jeszcze, czy byłaś kiedyś może w takiej relacji, która po czasie okazała się toksyczna? Na początku może tego nie widziałaś, a później okazało się, że czułaś się w tym związku więziona.
Na początku była miłość, ale po paru miesiącach okazał się bardzo egoistyczny i toksyczny, zakazywał mi wszystkiego i no strasznie się zmienił. Nie sądziłam, że może mi się takie coś przytrafić i jak najszybciej odcięłam się od tego, żeby sobie yy, nie rob- narobić traumy.
A jak zareagował na to, że go zostawiłaś? Dał ci po prostu tak spokój, czy po prostu starał się jeszcze być ciągle zaborczy?
Nie mogłam sobie dać od niego spokoju. Nie chciał mi dać spokoju chyba z dwa miesiące. Zmieniłam parę razy numer i to nic nie dawało, aż w końcu yy, poszło na policję i ma zakaz zbliżania się do mnie.
Cieszę się, że jednak udało ci się z tej relacji jakoś wyrwać. Przejdźmy może teraz do milszych aspektów miłości czy związków.
Wiem, że byłaś właśnie w kilku związkach, może bardziej szczęśliwszych niż ten, o których przed chwilą opowiedziałaś. Jaki jest najszczęśliwszy etap w związku dla Ciebie? Poznawanie się, rozwój relacji czy pielęgnacja właśnie tych relacji, które już nawiązałaś z partnerem?
Myślę, że najszczęśliwszym etapem w związku są tak naprawdę początki. Poznawanie się, pierwsze randki, spotkania. Jesteśmy wtedy bardzo zauroczeni, nie widzimy wad tej osoby. Każda, która nam się podoba, gdy tylko go widzimy, poprawia nam się humor, w brzuchu czujemy motylki. Wszystko na początku jest łatwiejsze. Nie ma kłótni ani żadnych sprzeczek. Korzystamy po prostu ze spędzonego czasu razem. Jesteśmy po prostu szczęśliwi.
I każda Twoja relacja, która się rozpoczynała, wyglądała właśnie tak, że w brzuchu czułaś motylki, byłaś bardzo szczęśliwa?
Tak.
Dobrze, przejdźmy dalej. Może masz teraz jakieś rady dla naszych słuchaczy? Jak pielęgnować miłość albo czego unikać w związku, by właśnie był szczęśliwy, trwały, by partnerzy dogadywali się ze sobą. Co masz na ten temat do powiedzenia?
Zacznę może od tego, czego unikać. Pierwszym aspektem jest kłamstwo. Należy go unikać, bo ono psuje zaufanie w związku, psuje relacje. Myślę, że należy unikać też chowania w zarodku niedogadanych sytuacji, bo to później może się przerodzić większą kłótnię poprzez wyciąganie starych, niedogadanych sytuacji. Przez pielęgnowanie miłości mam na myśli dużo rozmów, wzajemne rozumienie, wsparcie w ciężkich chwilach i spędzanie razem czasu.
Czyli tak naprawdę najgorszą rzeczą, no jedną z najgorszych rzeczy, jakie można robić, to y, okłamywać się w związku i unikać y, prawdy. Zbliżają się walentynki, bo mamy koniec stycznia, a z tym luty, czyli ta wyczekiwana data czternastego luty dla par. Powiedz nam, czy masz już swoją prawdziwą miłość? Jeśli tak, to jak się poznaliście, ile trwa wasz związek? No, powiedz nam po prostu waszą historię.
Tak, mam i zamierzam spędzić z nią walentynki. Poznaliśmy się dwa lata temu i to będą nasze trzecie walentynki. Spotkałam go na imprezie i nie przypuszczałam, że coś z tego będzie, ale los chciał, że jesteśmy w szczęśliwym związku prawie dwa lata i mam nadzieję, że kiedyś zostanie moim mężem.
I od początku wasza relacja układała się w tak, szczęś- tak szczęśliwie, czy mieliście też jakieś wzloty i upadki?
Oczywiście, tak jak w każdym związku, yy, kłócimy się, później się godzimy i tak w kółko. I, i myślę, że on mnie kocha, ja go na pewno kocham i jakoś to leci.
Mamy czas, jaki mamy, jest COVID, pandemia, wszystkie restauracje i hotele mogą być nadal zamknięte do czternastego lutego. Może masz jakiś sprawdzony przepis na to, jak uczcić takie święto jak walentynki, Dzień Zakochanych. Jak je uczcić, by było pełne miłości, szczęścia i romantyzmu?
Moim przepisem na udane walentynki jest po pierwsze dobre jedzonko, bo przez żołądek do serca. Po drugie romantyczny nastrój, jakieś świeczuszki, muzyczka. Po trzecie dobry humor, bo bez humoru ani rusz. Ale nie tylko w walentynki powinniśmy okazywać sobie uczucia, lecz w każdej chwili, żeby druga osoba nigdy nie zwątpiła w twoje uczucia.
Podsumowując, powiedz nam, co takiego daje Ci miłość? Co sprawia, że ta miłość jest dla Ciebie tak ważna?
Miłość sprawia mi takie ciepełko w brzuszku i w serduszku i jak mnie przytula, to mi tak ciepło i, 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 i jak mi mówi miłe rzeczy, to mam motylki w brzuchu. No po prostu, no, lubię miłość.
Widać, że jesteś zakochana i że miłość jest dla Ciebie takim uczuciem, które daje Ci szczęście. Chciałabym Ci teraz podziękować za wywiad i za to, że podzieliłaś się z nami swoimi przeżyciami, historiami. I jak widać na przykładzie właśnie mojego gościa, Julii, miłość ma swoje wzloty i upadki, ale też ma wiele śmiesznych historii, które się z tym wiążą. Myślę jednak, że miłość to najpiękniejsze uczucie, jakim możemy obdarować drugiego człowieka, ale jakim też drugi człowiek może obdarować nas. Życzę moim słuchaczom i mojej, mojemu gościowi, by odnaleźli właśnie tą prawdziwą miłość, by czuli się szczęśliwi dzięki niej. Dziękuję Pani za rozmowę, a moim słuchaczom dziękuję za to słuchanie, słuchanie z uwagą naszej wypowiedzi.